No dzisiaj mamy dla Was coś nietypowego, a konkretnie zagęszczarka spalinowa. Ta zagęszczarka to nie byle jaka maszyna. Z silnikiem o pojemności 196 cm3 i maksymalnej mocy 6,5 konia mechanicznego radzi sobie z każdą powierzchnią. Służy oczywiście do zagęszczania podłoża poprzez proces wibrowania. Elementem roboczym jest płyta metalowa wzbudzana przez układ wibracyjny napędzana silnikiem spalinowym. Jeśli już mowa o układzie spalinowym, zagęszczarka wyposażona została w silnik jednocylindrowy czterosuwowy OHV, który działa jak symfonia mechanicznych dźwięków. Może to nie Mozart, ale jednak daje radę. Średnica wału to 19 mm, a wymiary płyty to 600 na 420 mm. Co to oznacza? Że jej siła dośrodkowa wynosi aż 13,2 kN. Potrafi zagęszczać do 30 cm w głąb ziemi, więc jeśli chcecie mieć podjazd, który wytrzyma najazd czołgu, to jest to narzędzie właśnie dla Was. Częstotliwość 4200 uderzeń na minutę i prędkość posuwu 18 metrów na minutę to naprawdę imponujące parametry. Wady? No dobrze, każdy je ma. Może trochę hałasuje, bo 108 dB, ale kto powiedział, że praca na budowie musi być cicha? A co do wagi? 76 kg może wydawać się sporo, ale pamiętajcie, że to solidna konstrukcja, która ma za zadanie zagęszczać ziemię, a nie fruwać po niej jak motylek. Jest to idealne rozwiązanie dla wszystkich, którzy potrzebują niezawodnego sprzętu do ciężkich zadań. Czy budujecie taras, podjazd czy infrastrukturę drogową, ta maszyna Was nie zawiedzie. A jeśli jesteście miłośnikami remontów ogrodowych, również to będzie dla Was doskonały wybór. Dodatkowo można zaopatrzyć się w przezroczystą matę do zagęszczarki, która pełni kilka ważnych funkcji. Mata chroni powierzchnię, którą zagęszczamy przed bezpośrednim kontaktem z metalową płytą zagęszczarki. Jest to szczególnie ważne przy delikatnych materiałach, takich jak kostka brukowa czy płyty chodnikowe. Bez maty metalowa płytka mogłaby się porysować lub uszkodzić te materiały. Pomaga także równomiernie rozłożyć siłę nacisku na powierzchnię. Może nieco zmniejszyć przenoszenie wibracji na operatora, co czyni pracę bardziej komfortową, zwłaszcza przy długotrwałym użytkowaniu. Również chroni płytę zagęszczarki przed bezpośrednim kontaktem z twardymi powierzchniami, co wydłuża żywotność samego urządzenia. W ofercie znajdziecie także inne modele zagęszczarek, które tutaj właśnie Wam wypisuję wraz z kodami producenta. Wybór jest naprawdę spory, dlatego każdy znajdzie coś dla siebie. Jeśli podobała Wam się ta recenzja, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i dajcie znać w komentarzach, jakie narzędzia chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku.